Ludzie nie zawsze są źli.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
O, tego się nie spodziewałem.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Jak masz na imię?
Konrad.
Cześć Konrad. Cześć Andrzej.
Cześć, cześć, cześć.
Kto dzwoni? Na głośnik zrób.
Dobra.
Na głośnik.
No halo. No.
Że sobie pieniędzy przywiezie dla mnie. Swoje.
Że tobie przywiezie dla mnie moje pieniądze?
Tak.
A z jakiej to racji tak się zdarzyło?
No, bo to dla mnie winny.
Bo co?
To może, żeby ty przyjechał.
No to mów, no, a nie łech, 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 łech.
Ja nie jecham.
Nie, no to mów.
Co? O! Co?
Co? Coś yy, piłeś?
Ja piłem.
Tak, no, yy, bo coś jak gadasz bez sołku.
Nie, ja gadam z stołkiem, ale ty bez stołku.
Kto bez sołku?
Miałeś przyjechać już dawno, jeźdź, jeźdź i dojechać nie możesz.
Ja?
Chyba daleka droga przed tobą.
No, czterysta e, e, kilometrów.
To weź, obudź się, e, weź pod prysznic łeb, kapuściany swój i żeby trzeźwy i masz przyjechać.
Dobra, to wezmę łeb kapuściany pod prysznic i przyjadę.
No, o której godzinie?
Dobra. No za jakieś e, półtorej godziny do dwóch.
Do której?
No, ci mówię, za dwie godziny do e, gdzieś e, tego, a dojadę.
Ty weź, weź jesteśmy i, i naucz się mówić, a nie o, o, za dwie, do godziny, jak kosmita.
No mo, może, może e, wcześniej. Ty kosmita jesteś, a nie ja.
Co?
Ty kosmita jesteś, a nie ja.
Nie, ty kosmita, bo to tam jest po kosmitemu.
Ja kosmita, ty kosmita jesteś.
Nie, ty.
No to dobra, no to niech będę kosmita. I co, e, e, w, hełm, w hełmie mam e, wchodzić?
I naucz się mówić kosmita. Dobra, e, dobra, żeby nie przyciągać, e, przyjdzie za godzinę, mówił, że przyjedzie jak chce sobie. A jak nie, to najmniej oddać pieniądze i koniec.
Niemiecki?
Nie, francuski.
A. E, czy belgijski?
To niech będzie chiński.
Dobra.
Dobra.
A no, no, no może być chiński, no.
Dobra. Dobra.
Dobra.
Dobra.
Dobra. Co dobra? Co dobra? Co dobra? Znowu, dobra, dobra. Się znowu się drażnisz ze mną?
Dupa dobra.
Do widzenia.
Do widzenia. Dobranoc.
Do rzeczy. Czekaj, działa to czy nie?
No właśnie. Dużo rzecz.
Czy już się wyłączył?
Się chyba wyłączył.
O cię chu... No więc kontynuacja. Witam ciebie.
No witam Ciebie, Jacku, witam Ciebie, Andrzeju.
Cześć.
Cześć, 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 cześć.
Witam, witam. Cześć.
Mi miło poznać.
<clears throat> Nazywam się Konrad, pochodzę z Wysokiego Mazowieckiego i jestem waszym fanem.
Co się stało, że tutaj wylądowałeś?
Niestety wczoraj miałem imprezę.
<laughs> Niestety.
<laughs> Niestety.
No niestety, no miało być tylko tak delikatnie, no. No ale niestety jak to zawsze jest.
No.
Wyszło jak wyszło, spłukałem się z pieniędzy. Nie miałem jak wrócić. Dziękuję wam, że mi pomogliście. I walnę wam dobrego komentarza, to na pewno.
A to nie ma za co. Za co?
I...
My złodzieje i kurwy. Komunistyczne, publiczne.
Nie, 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 nie. Ogólnie powiem ci, że rzadko się zdarza, żeby ktoś taką pomocną dłoń wyciągnął, nie?
<laughs> Słuchaj, no e, w naszym gronie tak jest.
No ale wiesz, w tych, w tych czasach nierzadko to się zdarza, że ktoś może taką pomocną dłoń wyciągnąć, nie?
Niestety, no. Znaczy, no zależy, do których ludzi uderzysz, bo jedni cię oszukają, drudzy ci pomogą.
No ale pamiętasz naszą ranną sytuację, tak? Ja tylko podszedłem do ciebie o pomoc.
A nie, no, nie tak, no.
Nie to wiesz, że jakaś ściema, że nie wiadomo co, nie?
Andrzej się uczy od najlepszych, o.
Uczył się od najlepszych?
Uczy się od najlepszych.
Uczy się od najlepszych.
Tak. Ja zawsze pomagam.
Ale wiesz, często teraz w tych czasach...
Przyprowadził mi ciebie.
Mhm.
Pomogłem ci?
No oczywiście, że tak. I będę tobie dozgonnie wdzięczny.
Masz za co wrócić do domu?
Mam za co wrócić do domu teraz. I mam nawet za co zjeść, i mam za co sobie nawet kupić papierosy.
O.
No,
I jeszcze
I wszystko.
no widzisz.
mi zostanie na dwie paczki fajek do pracy.
No widzisz. No to,
A wiesz, nierzadko to się zdarza, tak? Bo często kogoś podejdziesz o pomoc, poprosisz, na przykład o głupiego papierosa. Poznałem to z autopsji.
To ty z Wysokiego Mazowieckiego tutaj przyjechałeś i kurwa, no dla mnie to takie, wiesz, nie to, że nie, nie jest śmieszne, no wiadomo, no zdarza się ludziom.
ty no,
No kurwa, to tobie to się wydarzyło, tak?
No tak, no wydarzyło się.
ale wiesz, e,
Też za dużo wypiłem, nie skontrolowałem stanu konta.
<laughs>
<laughs> Jak to się mówi.
i niestety, no,
I naprawdę myślałem, że mam chociaż dychę w kieszeni, nie?
różne wie.
A ile bilet?
osiemnaście pięćdziesiąt.
Kurwa. I nawet osiemnaście pięćdziesiąt? Nie masz?
Nic, nic.
Nic, zero?
Pustak zero.
No to...
A najlepsze jest to, to opowiem wam tą historię. Byłem na tym festynie, jeszcze tutaj ze znajomymi piłem. Znajomi poszli do domu. No ja byłem pewien, że mam tą dychę i tak sobie pomyślałem, o, to od kogoś pożyczę to osiem złotych, nie? Czy tam coś. No ale niestety okazało się, że ja nic nie mam. O drugiej w nocy piechotą przyszedłem Pod y, dworzec P K P. Czekałem do trzeciej trzydzieści, aż będzie otwarty. Siedziałem tam, siedziałem, siedziałem, czekałem. Jeszcze się przyczepił do mnie pan ochroniarz, że przysnęłem, bo tam przecież nie można spać, tak?
No na dworcach nie wolno chyba.
No.
Takie prawo, nie wiem.
I tak wyszedłem tylko, mówię, wezmę od kogoś papierosa, bo chce mi się palić. Mówię, mam takiego kaca, mówię, już dobra, już może podaruję sobie te piwo. No ale spotkałem Andrzeja kochanego.
<laughs> O, tutaj,
Geremka.
Geremka.
o.
<laughs> A tu jest
Tak, Geremka.
Od trzeciej trzydzieści Geremka?
akurat jestem.
Na dworcu?
Nie, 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 tu.
Nie, nie. To było jakaś pół do siódmej, coś takiego.
A, z rana, tak? Dobra, no.
A ja akurat się wynurzyłem z hotelu i żeśmy tak się spotkali przy sklepie.
No i pod... No i poprosiłem go tylko o piwo, powiedziałem mu szczerze, że byłem na imprezie, mam kaca, czy mógłby mi postawić piwo? No i tak się zgadaliśmy, jakoś tak, dał mi zapalić, pomógł mi.
Tak było? Tak było.
No a potem ciebie, Jacku, spotkałem, no. Jestem pod wrażeniem.
No i
Po prostu, jeśli jeszcze teraz pokazałeś mi te samochody, to już w ogóle jestem tak...
<laughs> To do, o samochodach nie rozmawiajmy.
A, dobra, no. Także ogólnie dziękuję wam jeszcze raz.
Pomogłem ci?
Tak, nawet bardzo.
Cieszę się.
I jestem teraz zmuszony ci się odwdzięczyć.
Nie, nie potrzeba. Ja nie potrzebuję żadnej pomocy i żadnych, żadnego odwdzięczania się. Ja taki jestem.
No dobrze, ja wiem, cieszę się, że taki jesteś, no ale wiesz, to mi tak trochę też to będzie ciążyć na sercu, nie? No bo...
Nie.
znaczy, słuchaj, nie bierz tego aż tak do siebie, bo my się staramy pomagać jak możemy. Zwłaszcza Jacek e, stara się pomagać.
Ale wiesz, najważniejsze to jest powiedzieć prawdę, tak? Jak było.
Nie no, proste.
Powiedziałeś prawdę.
No właśnie.
Bo jeśli ktoś by przyszedł, powiedział, że ja potrzebuję na e, życie, na żywność, to e, czy Jacek, czy ja, czy ktoś z nas e, tego, by mu to kupił. Nie ma, by nie było problemu.
No tak, no.
Andrzej, pokaż Nike. Najnowszy.
Pokaż Nike najnowszy.
Najnow, najnowszy wypust.
O!
No.
<laughs>
A nie, ale w czymś, ale w czymś ci fajnie chodzi.
Ja mam tylko szekersy.
Powiem ci tak szczerze.
A ja nie mówię, że źle.
Przewiewny, przelotowy i tego.
A Air Maxy.
A jak?
Air Maxy. Szkoda, że nie masz kolektorów.
Ja muszę wyciąć tutaj swo swoich dziury.
No.
Czemu?
Żeby przewiewne były jako Andrzeja.
No.
<laughs>
<laughs>
A to tego, zrób zdjęcie, żeby się wiedział jak wyczytać.
A to chodź porównanie.
No.
Która lepsza? Andrzeja, nie ma, nie ma chuja.
Moje. <laughs>
<laughs>
Ale Andrzej, to chyba skarpet nie używasz, co?
Co?
Nie używasz skarpet.
Nie używam. Yy,
Do kościoła.
Do kościoła? No bo w takich, w takich bucikach to się zawsze powinno bez skarpet chodzić.
w, w sporadycznych sytuacjach.
A, w sporadycznych sytuacjach.
No. I oczywiście e, był znowu donos na nas, na tego, na trzeci komisariat, czy na wojewódzką, na komendę. Zobaczymy, jaki będzie tego rezultat.
No to wiesz, to ja to myślę, że to sprawa się rozwinie i rozwieje się w powietrzu, także to chyba raczej nie ma czym się martwić.
Nie, to... Co?
Ja tym się nie martwię akurat.
A kto się martwi?
Ja chciałbym dokończyć remont łazienki, ale nie pozwala. Nie pozwala, no wymyśla, kurwa.
No nie.
No ale wiecie, słowem...
Już nie jest tak. Kabina do wymiany, kurwa. Yy, boiler do wymiany, kibel do wymiany, bo psrany to może nowy chce.
Przy... No.
Zlew do wymiany.
No to tak, najlepiej za każdym razem jak nasrać, to wymienić sobie kibel, tak?
A daj spokój. Ja już mam tego dosyć. Serdecznie.
Ale słuchaj, ile razy można kibel ten myć, ile razy można e, wszystko robić.
Ale czekaj, kibel myć, no to co, to znaczy, że jak zrobi dwójkę, to nie spuszcza wody?
I tak e, tłumaczyłem, e, dlatego dla widzów, że...
Czy się spu spuszcza wodę, tak czy nie?
E, co?
Spuszcza wodę?
Nie.
Nie?
Po co?
<laughs>
No to wyobraźcie sobie teraz, niech dwa, trzy razy się wypróżni, to co się dzieje?
A kto... Bo, bo pytanie, a kto będzie za wodę płacił?
Ja płacę za wodę.
No tak, no, ale on, ale on twierdzi, że on płaci.
No.
No to teraz są rozbieżne.
No, rozbieżne, ba, bardzo rozbieżne e, sytuacje, bo tego, bo każdy mówi co innego. E, ja jestem po stronie,
Ale ty jesteś tutaj i wiesz jak jest, no.
no wiem, że Krzysiek nawet złotówki nie dokłada, tylko non stop.
No.
E, Andrzej zadzwoń, e, niech oni, niech Jacek mi przywiezie e, dwieście złotych. Andrzej zadzwoń, niech, niech Andrzej mi przy, przywiezie pięćset złotych.
<laughs> No.
Nie, bo on na swoje bzdury się udumuje. A to, że kupuje bzdury, e, kupił deskę do okrojenia, leży, tak, e, leży pod domem.
No i przewód za dziewięćdziesiąt złotych, no to faktycznie.
Tedesca.
Kupił e, jakiś przewód e, hydrauliczny, który do, jest do niczego niepotrzebny, e, za dziewięć dych.
Pewnie będzie leżał i zgnije. I będzie gnił na podwórku.
Nie, no będzie, oczywiście, bo jemu się przyda.
Przy, przyda się. Przyda się.
Przyda się.
Uwierz mi, że wkrętarka leżała yy, cztery lata. Do, tak, kupił wkrętarkę, yy, cały zestaw, całą tą
Krętarka? No.
On dostał, do, dostał, dostał.
walizkę, co?
Dostał od, od Perskiego.
Czy dostał, no, e, tego, e, dobra.
Pozdrawiam Perskiego.
No, też po, pozdrawiam. Ale słuchaj, e, dostał, schował to i non stop dzwoni do Jacka. Jacek, przy, przywieź wkrętarkę. Gdzie wkrętarka leży obok?
Ale wiesz, że ona jak cztery lata leży, nieużywana, to już ona się może do niczego nie nadawać.
Nie, nie, je, jeszcze, jeszcze tego, jeszcze babcie
Nie, u, używana była także.
A, było używana.
A czy no teraz, no przy remoncie.
yy, teraz, no, teraz Jurek gdzieś tam wynalazł to i tego i yy, tam zaczął używać. No zobaczymy, jak to długo pochodzi.
Dobra, skoń, kończymy pierdolić.
No kończymy, no.
Do, wi do widzenia.
Będziemy pierdolić. Ja też pozdrawiam
Do widzenia.
Ma, mam nadzieję, że wróci,
wszystkich, hej.
Hej, hej.
dojedziesz do domu.
Dojadę do domu. Dojadę i jeszcze przyjadę do was z powrotem.
Tak?
No oczywiście, że tak. To mogę wam obiecać.
O, widzisz.
Chociaż może w jakiś taki sposób będę mógł się odwdzięczyć.
A ja nie potrzebuję odwdzięczeń żadnych. Pozdrawiamy. Do widzenia, panie Andrzeju.
Do widzenia, do widzenia.
Życzę tobie miłego dnia.
E, tobie też.
Ja też.
<laughs> Trzymaj się.
No.